Witaj w Inspiracji Boom. Każdego dnia w łatwy sposób. Dniówka na dzisiaj z Johanną Kern.
To, co myślisz, mówisz lub czynisz, wyraża to, kim jesteś w danym momencie. Zwracaj uwagę na swoje myśli i czyny. Możesz uczyć się siebie ze sposobu, w jaki żyjesz. Jeśli coś przestaje ci się podobać, możesz zmienić to tak, jak tylko zechcesz. Nikt oprócz ciebie i tylko ciebie nie ma pełnej władzy nad twoim życiem.
Codzienna inspiracja w ciągu sekund. Do usłyszenia jutro.